Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Znowu, tak powiem, działamy z energią nerek, z energią wody, bo dalej mamy zimę. <clears throat> Dzisiaj poznacie punkt, który ja nazwałam podwójnym espresso, bo on tak działa właśnie, jak nam na przykład brakuje energii. Jest to ostatni punkt na kanale nerki. Nerka dwadzieścia siedem znajduje się, jak mamy obojczyk, tak, tutaj tak, taka wystająca kość, poniżej, bliżej tutaj mostka. Takie są dwa dołeczki. Ten punkt może być tkliwy, bo te ważne punkty są czasami tkliwe, ale jeżeli bolesny, to trzeba dać mu swoją uwagę, swoją miłość i swój dotyk. Jeżeli chcecie się pobudzić, to najlepiej to zrobić rano <clears throat> i możecie po prostu te punkty w ten sposób po obu stronach ostukiwać. A na wieczór pokażę Wam taką technikę. Więc tak, kładziemy prawą rękę na lewym punkcie, lewa ręka jest na pępku. I tam lewa ręka tylko sobie leży na pępku, a my tutaj ten dołeczek masujemy i spokojnie oddychamy. Ta nerka dwadzieścia siedem, ten punkt, to jest taki dobry punkt, który właśnie nam, jak nam brakuje energii, jesteśmy wciąż zmęczeni, to sobie można właśnie masować ten punkt. Też jak pamiętacie, mówiliśmy o nerkach i strachu, to też jest na przykład, żeby ten strach trochę obniżyć, też przy smutku. Też można masować, jeżeli macie chroniczny kaszel. Zresztą wszystkie informacje będą wokół mnie opisane. I teraz tak, masujemy, spokojnie oddychamy. Pamiętajcie o oddechu. Czy robimy wdech, wypinamy brzuch, wdech nosem i długi wydech ustami. Cały czas masujemy. Wdech nosem i długi wydech ustami. Jeszcze raz wdech nosem i długi wydech ustami. Możecie sobie mierzyć czas właśnie oddechami, takie spokojne oddechy. Zawsze zaczynajcie od kilku, na przykład od trzech, potem zwiększamy, zmieniamy. Prawa ręka idzie na pępek, lewa na punkt po prawej stronie. I też masujemy ten punkt delikatnie, oczywiście nie za mocno, ale żebyście odczuwali dotyk. Zamykamy oczy i oddychamy. Wdech i długi wydech.
Wdech i długi wydech. Jeszcze raz wdech i długi wydech. Więc tą metodę polecam na wieczór, a rano jak chcecie się pobudzić, to zamiast jakiegoś Red Bulla po prostu wziąć sobie, postukać w nerkę dwadzieścia siedem. Kochani, życzę pięknego wieczoru, pięknego dnia, bo jeszcze trochę ten dzień jest i do zobaczenia jutro.